Pochwalony Jezus Chrystus. Pierwszy piątek Wielkiego Postu, a zatem droga krzyżowa. Dzisiaj będzie też okazja, żeby pójść na drogę krzyżową, ale wcześniej Ewangelia. Pada pytanie, dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, twoi zaś uczniowie nie poszczą? Jezus odpowiada, czy goście weselni mogą się smucić, dopóki oblubieniec jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im oblubieńca, a wtedy będą pościć. Czy mój oblubieniec jest ze mną? To jest pytanie, które sobie trzeba ciągle zadawać i wcale to tak nie jest łatwo odpowiedzieć, czy jest, czy nie. Musisz popatrzeć w swoje serce. Są momenty, kiedy nie ma w nim Pana Jezusa. Są momenty, kiedy czujemy się odłączeni, kiedy jesteśmy w strapieniu duchowym i mamy takie doświadczenie, gdzie jest Pan, czemu mnie opuścił, tyle problemów, a ja go w ogóle nie czuję, nie wiem, gdzie jest droga. I to jest moment, kiedy nam zabrali Pana. I to jest moment, kiedy mamy pościć mocniej, bo post jest rodzajem szukania Boga, jest dochodzeniem do Boga, podobnie jak modlitwa i jak jałmużna. Post jest tą częścią, która jest potrzebna, żeby iść w kierunku znalezienia, odnalezienia na nowo Pana Jezusa. A jeżeli mam doświadczenie, że Bóg jest w moim sercu, że mnie kocha, że jest blisko, to też podejmuję post. Post, który sprawia, że jestem na swoim miejscu przed Panem Bogiem. On jest królem i Panem, a ja jestem Jego uczniem. Po to jest post. Nie w kierunku szukania, tylko w kierunku takiego doświadczenia jestem uniżony wobec Pana, bo On jest Bogiem. I to jest post często piątkowy, który podejmujemy, że po prostu staję w drodze krzyżowej, staję przy Panu w taki sposób, że chcę być blisko. Ale post i post, zobaczcie, mamy różne rzeczy. Post szukania, post wchodzenia w obecność Bożą, bo jej nie mam, i też post, który powoduje, że jestem człowiekiem, a nie Bogiem. Nie wszystko mam, nie wszystko mam na, na szybko, tylko niektóre rzeczy trzeba po prostu wyczekać. To jest dzisiejsza Ewangelia, a zatem głowa do góry, droga krzyżowa dzisiaj, pierwsza w Wielkim Poście, niech nam towarzyszy, żeby tego nie zgubić, tylko idźmy na drogę krzyżową albo zróbmy ją sami i błogosławię Wam na cały piękny dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Tutaj możemy kliknąć piękny utwór Mocnych w Duchu, Pasja. Utwór, utwór, który nas wprowadza w krzyż, wprowadza drogę krzyżową. Myślę, że warto go słuchać, zwłaszcza w piątki Wielkiego Postu. I drugą propozycję, którą wybrała dla Was dzisiaj Nadia. Do zobaczenia.